Witam serdecznie w kanale SPAR TV. Jesteśmy w Łańcucie na boisku Orlika w czasie turnieju SPAR Cup zorganizowanego z okazji Dnia Dziecka. Ze mną jedna z mam dzieci, które oczywiście biorą udział w dzisiejszym turnieju. Proszę nam się przedstawić, powiedzieć, w jakiej drużynie syn gra.
Nazywam się Iwona Rak, mój syn gra od 4 lat w drużynie Resovii Rzeszów.
I jak się Pani podoba organizacja dzisiejszego turnieju?
Organizacja jest wspaniała, pogoda nam dopisała, jest troszkę gorąco, ale damy radę. Jest dużo wody, także wszystko jest pod kontrolą.
A jak syn sobie radzi?
No na razie syn sobie radzi bardzo dobrze, drużyna dwa mecze grała i obydwa mecze wygrała.
Oczywiście życzę sukcesu w dzisiejszym turnieju, jak i w przyszłości.
Nie dziękuję jeszcze.
Tak, oczywiście myślę, że liczy Pani na sukces syna i drużyny.
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
Nie będę pytać o faworyta, bo myślę, że faworytem oczywiście jest drużyna Resovii, ale gdyby Pani miała ewentualnie wskazać, powiedzmy kogoś, kto zajmie drugie miejsce.
Oczywiście, Resovii. Myślę, że to będzie Orzełek.
Orzełek. Świetnie grają chłopaki.
Tak, dokładnie.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.